Bo to będzie ścieży, padniecie po drodze, kurwa.
Dzień dobry, kochani!
To
Jeżeli nie wiecie, gdzie idziemy, to ja wam powiem. Dzisiaj idziemy na demona.
Dajcie
Na treasura.online.
Stanley'owi, dajcie RP, TRPK zapierdolę, party.
Dzisiaj idziemy na demona.
RP.
Daj party.
Na kilka hero. No Kamil, no dasz party, czy nie?
A, dobra, już.
Nie zapłaciłeś paymentu za party, kurwa, nie dostaniesz. Proste.
Jestem ciekawy, czy ja z 70 ekiem wystoję demona, nie? Wariat wystoję? Demona?
Będą jaja w chuj, mi się wydaje. Jak was wbiecie wszystkich trzech.
Kurwa, może być. Tylko wy napierdalajcie te Exorikony i Energy Ringi pozakładajcie, nie? Fullmana.
Ty masz Energy Ringa?
No dla siebie mam, no ja muszę też przekładać na demonie, ci nie dam.
<laughs> No.
Ty.
To ma wyjść zajebie chuj.
Kamil, masz?
Czekaj, zobaczę.
Mam jeszcze jednego.
Mam dwa.
Tylko full spam Exoricon i chuj. A co ty masz tam jakieś lepsze arrowy, Stanley?
No, snajper.
Sniper Arrow?
Ale ma boła, nie kurwa.
I wybijamy wszystko, wszystko po drodze wybijamy.
Wszystko po drodze, tak.
Piękny content. No by nie, no ja też mam nadzieję, że się uda, stary. Na rejtach razy jeden wariat ja, blokujący demona. Wyobrażasz sobie, jak daleko poszedłem? Po stracie około 80 cc na kostce? Ja myślę, że...
A to jest o kurwa.
O Boże, Hunter, uważaj. Uważaj, bo to ma...
80 cc, 80 cc to jest ile pieniędzy?
No dużo, no ja myślę, że tyle no 50 cc na pewno przegrałem, nie?
Dwie dychy CC, 15 zł kosztuje jeden, nie?
No wiem, Marbe, dlatego będę się bał trochę, będę balansował E-ringiem, nie?
80.
No bo góra dół to go nie ma co bić chyba, no bo chłopaki zdechną.
Ja myślę, że on szybko zejdzie na trzy osoby. W miarę, no.
No będziemy mu mocno pancerz przebijać, nie? Stanley, ogarniasz trochę, czy jesteś w innym świecie?
Ustawiam energy.
Wiesz, że idziemy na demona? Zdajesz sobie sprawę.
Mhm. No to chuj.
Stanley.
<laughs>
Szumi, ty do mnie mówisz?
No do ciebie, no. Ty ogarniasz trochę? Że tu jest niebezpiecznie w chuj, musisz się pilnować, dobra.
Normalnie.
Normalnie, no. <laughs>
Jest w porządku.
Jest w porządku.
Co to za list?
Aha.
Ale kto tu expi?
My nie róbmy sobie jaj.
Przecież tu nikogo nie ma, człowieku. A, szumi, a kak nikt.
To tu się idzie, kurwa, na demon.
Na pewno gościu nie poszedł na demona, kurwa, no.
No to wpiszcie jego nick.
Wpisujemy się. Gdzie ty jesteś, Stanley?
Jakie ma?
No już czekaj chwilę. Ja się zgubiłem.
Jakie ma nick? Dy, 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 to, dy, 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 dy.
Tak? Amulet na fire nie mam. Nie mam, mam na Protection amulet mam.
Wybijamy wszystko. Warhammer dla mnie jak coś. Dwa jaja rotłem.
No.
Tutaj to ci, Kamil, nie jest potrzebna ta utana. Już balansujemy z trapem. Otwórzcie demon szkieletona. Bo nie otworzyłem tego dziada. Żeby wam starczyło.
Ja to na razie mam dwie spirki.
Jak można iść?
No ja mam prawie 600.
No to dobra, to lecimy. Oj, widzowie, widzowie, widzowie.
Asura.
Podlajkujcie ten filmik na YouTubie. Pamiętajcie, że to są streamy. Zapraszam was na streamy. Zostaw subskrypcję, dzwoneczek jakiś.
Ten koniec to jest 32 Knight.
Mam
No tu nie ma go, kurwa.
I padł na żółwia dzisiaj.
Priesty, zaznaczcie. Ale mi wyssał! Ale mi wyssał!
Ta pryc jest pojebana, no kurwa.
Zaznacz tego Priesta! Stanley, kurwa, przecież zobacz, co on mi zrobił.
Ale ty... Ale się.
Jak wasz pryc zajebuje, wy na demonach chcieli iść, kurwa, no.
Wyssał mnie Priest mocno. Ale content TV.
Wyjebaliby się zaraz, weszli i chuj tam. Dziura pierwszy, ja pierdolę.
Oj, oj, oj. La puta, puta, kuta.
Ostatnia spirka.
Jak będzie Priest, to bijecie Priesta na początku. O, Battlehammer już jest.
Po to mu tarcza, kurwa, on nie potrzebuje tarczy na tym ATS-ie. Wiesz, jak te demon szkielety by ci, kurwa, zajebały wszystkie trzy, to byś padł.
Co ty, rapika?
No ci mówię, żebyś padł.
Co ty?
Co ty, mordzio?
Ci mówię, żebyś padł.
Stresuję się trochę, powiem wam szczerze.
I by musiało być X5.
No ale stary, kiedyś musi być ten pierwszy demon. To każdy gracz, tak samo jak w wieku tam na pierwsze twoje ruchanko na imprezie, nie? To taki achievement i taki na rejtach razy jeden demon to też achievement.
Na imprezie to ja się nigdy nie ruchałem.
Nie, nikt nie zginie.
Nikt nie zginie, ten się dusi, kurwa, jeszcze nawet do demona nie doszli, ten się już podusił.
Ojojoj.
<laughs> Oj, oj.
Nie uderzycie tych eksorikonów, nie? Wy będziecie, kurwa, patrzeć, jak ja ucham się po 300 GP.
Zamknij się tam, kurwa.
<laughs>
Zaraz pójdę stąd sobie, bo kurwa, no ja se robię was te 500 C, a wy żałujecie Exorikona, no.
Nie patrz, przejebałeś na kostkę, kurwa.
Przecież ja napierdalam cały czas.
A ty ze Spirów bijesz dragony, no.
Pieseki, kurwa.
No nie, no, ja czuję, że to się nie uda. Mam nadzieję, że Kamil dostaniesz jakiegoś mocnego wave'a od tego demona. <laughs>
Kurwa, ale będzie krzyk i lament, płacz.
Krzyk, lament, płacz.
Nie wiem kogo.
Tak.
A na pewno nie mój.
Ja normalnie wbiegam w te trzy demony i stoję za nimi.
Normalnie, kurwa. Tylko kurwa tam, tego kurwa tam w bloku tam 3 czy 4 demony tam to wiecie, tam i chuj.
Dobra, Hero, be careful. Tu będzie Hero.
Sandały weźcie.
Wiem, dlatego nie mogę pozwolić na to, żeby ten demon mnie z energii ukąsił.
Masz 200 uchów?
No 200 ichów mam.
A ichów, aha.
Ej, ten hero mnie mocno nie bije, zobacz. Green Tunic, to jest szata mojego ojca.
Ej, ładnie,
Dzisiaj w takiej był koszulce.
na Hero fajnie by się byś miał fajnie na Hero, kurwa, tak ona mało biją, jakoś dziwnie mało, kurwa.
Identycznie. Oj, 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 schodźcie i bijcie mi nomaga. Hop. Wybijamy to, kochani, spokojnie, nic się nie dzieje takiego. To nie jest dużo, to nie jest dużo.
No, tylko padłem, ale to tam chuj.
Hop. I Priesta, Priesta tego śmiecia. Dobrze, Kamil. No co, no czuję, że to się uda, czuję, że my trochę zostaniemy tam nawet.
Stanley, umierasz? Nie.
Ty! Ty ja niechcący ciebie biję.
No to nic się nie stało.
<laughs>
No, fajnie, Demona idą, a koleś napierdala. No, kurwa, uda się wam. Powiem, że team macie dojebany.
To chodźcie, może jeszcze to hero pierdolniemy tu, nie? Tu po prawo chodźcie. Ale to wysysa, badziewie jebane.
To jest pojebane.
190.
Bo to jest chyba, to jest jakby pierwsza kurwa na świecie, to ona się najlepiej jak,
Ej, a tu nie ma przypadkiem questa gdzieś po lewo?
nie wiem. Dream Team w chuj.
Ale on jest chyba od 60.
Tak? No to...
Koleś bił swojego teammate'a i chuj tam, kurwa.
No.
To...
O kurwa, ale tu jest priestów.
A na Warlockach, ta? Ci chodzi?
Jak tu?
O kurwa, to. Nie ma jakichś GFB-ków albo czegoś, kurwa, bo to będzie z
Nie, nie, nie. Tu nie ma tego.
To będzie, to moment schodzi.
Z tego Tempest Rot leci, stary. Ten rot to z 1 cc tu kosztuje. Jak coś.
tej baby, z tej kurwa, tej cyganki.
Ta, z tej cyganki.
Mhm.
Dream Team, no team jest dobry.
Team jest dobry, koleś bije swojego teammate'a i w party i chuj tam.
I po co my tu chodzimy, jak tu nic nie ma?
No dobra, jeszcze tu na lewo chodźcie, to jest quest, na lewo, chodźcie. Idź full west.
Żebyś wyczeźwiał trochę, kurwa, bo ty jesteś nieogarnięty teraz.
No. Dobra, widzowie.
<laughs>
Tu na lewo, na lewo. Boże, tylko pamiętaj, ile mam uchów. Ty, no tu Hero nie ma, to gdzie jest Hero Cave? Taki tu.
I chuj.
A jest quest.
Jest Hero.
Ledwo na chwilkę.
Jest quest. A, ale fajny questik. Odbierajcie tą nagrodę, kochani. Jednego ucha mam. Jednego ucha na farta. Ej, gdzie tu są Hero tak to? Tam niżej. A, tam jest Warlock. Ej, a ten quest nie jest od 70 czy od 60 na V-Shielda i Delansa? Od 70 chyba, nie?
Od 70.
Chodźcie, chodźcie, idziemy, bo ja tutaj zaraz... A, niżej są Hero, to zajęte, dobra. Chodź, Stanley, chodź, idziemy. Let's go.
Hero zajęte?
O Jezus Boże, czuję, że będzie śmierć. Ale co? Kiedyś trzeba umrzeć od demona, człowieku, to zaszczyt, kurwa.
Czy gdzie zajęte?
Hero wyjebane.
Ty <clears throat> gdzie jest to Hero?
No tu są hero, ale zajęte jest. Expi se ktoś.
Dobra, idziemy na demona, chuj w to. Zostawmy to. I tu jest chyba quest jeszcze, nie? Jakiś na West. Dobrze ja mówię, że tu jest quest? Tu po lewo?
Nie wiem. Można zobaczyć.
Jestem.
O kurwa.
Co kurwa poszliśmy?
Wyjdziesz tutaj do tych monków?
Co wy kurwa mąków nie możecie zabić?
Dream Team.
Wy chcecie demona zabić? Tu jest quest chyba.
<laughs>
A jak ci powiem, to ropniesz, dobra? Poczekaj, ja ci go po... Nie, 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 wejdź. Ropuj, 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 ropuj.
Ja pierdolę.
Panowie. Dobra, 160 uchów, jest dobrze.
I co armor będzie.
Dwa roły.
Jak wy tego demona zabijecie, to ci wyślę kurwa blika 30 zł.
No bo demon to na pewno nie żyje już.
No na pewno.
Kurwa, znowu ja ten, ty ja nie trafiam.
Nic się nie dzieje, Stanley, w porządku. Tylko na demonie mnie nie zaznaczaj, dobra? Time Ring tu jest, ty, w nagrodzie, zoba.
Warding.
Jak? I Sword Ring? Sword Ringa to zostałem w donate tutaj dla kogoś. Dobra, idziemy, kochani.
Gdzie?
Idziemy, idziemy, idziemy.
Bo Stanley ci kurwa patrzy, patrzy, czy idzie i ty podnieś.
Time ring, ty, dobrze.
Stanley kurwa ogarnij się.
No trzymajcie kciuki, widzowie, bo 64 osoby.
To macie Stanleya, a nie kciuki kurwa.
Zapraszam do subskrypcji, do dzwonka
Ale ty masz więcej, ty masz jak na Twitchu kurwa zaraz tu będzie ludzi.
i do podlajkowania, widzowie, bo to jest demon na rejtach razy jeden, stara tibia.
Ej, dobra, masz tyle ludzi na Twitchu i możesz sobie śpiewać Lidosa kurwa i mówić na P i na C chyba słowa.
To jest piękne. Wolność.
Wolność i swoboda.
Dobra, poczekajcie chwilę, ja muszę zrobić ankietę. Ja jestem, nawiązuj kontakt z widzami, rozpocznij ankietę.
A co, bo jest 22 łapki, a 62 osoby. To takie kurwa trochę słabe, nie?
Zobaczymy, co widzowie zagłosują.
O kurde. Ciężkie pytanie.
Jakby MPA spadło, no to robię tak, na hita, 30 pompek, od razu 30 brzuszków, Priesta bijcie. Bo chuj, ja wierzę, jak dzik sos.
Idziesz po 14 jacków kurwa i zarujesz je na streamie. Tak o.
Nie mogę Priesta ubić, no tym knajtem, gówno knajtem. Ja chcę demona zabić, jak ja Priesta nie mogę zabić? Jabłko lotnąłem. No widzę głowę tego skurwysyna już ogólnie.
Wy jesteście pojebani, wy jesteście pojebani.
Dobra, live ring. Żyje ale tu.
Nie wiem, czy tam wchodzić, kurwa. Monitor prawie potukłem FI-ką.
Zaraz, trzeba się przygotować.
Golden Lęgi, MPA kurwa i chuj.
Macie parcelę może?
Spamujecie Exoricon, tak?
No nie.
Parcele by się przydały, bo można mu szybko było wchodzić, nie?
Czekaj jeszcze. Czekaj, czekaj.
Boże, jak ja się stresuję, idę siusiu, ZW.
Ja też. Dobra, idę to blokować.
Aha. No, to idź.
No ale bym nie zdążył manasów, kurwa, na energy ringów, kurwa, się lecisz.
Kurwa, to będzie content, no, to będzie dobre. Panowie, nie denerwujcie się, jak padniecie, nie? Bo to wiecie, to jest tylko gra.
Ja ringa zakładam.
Tylko <laughs> jak wam wykurwi, to zobaczymy, co będzie.
Ja mam 600 many.
Dobra, to musisz skądś kony ładować, nie?
Musisz na przemian, jak dostaniesz, kurwa, wave'a, kurwa, to manasa i Exori.
To mam manę, nie?
Jak on kurwa zaznacza Szumiego, jak ekspisz, ty to do niego mówisz, ty.
No, Stanley, tylko nie bij mnie, dobra?
No. <laughs>
Dobrze? Skupisz się teraz?
Stanley chyba jest z demonem, kurwa, jest w teamie chyba.
Halo? Nie ufam wam, kurwa, no nie ufam wam.
<laughs> Dobry będzie eks.
Ale podejdźcie już, bo ja wchodzę. No ja idę zobaczyć, jak on bije w ogóle. No wchodźcie już, wchodźcie, wchodźcie, wchodźcie na utamie.
Czekaj, bo Stanley to chyba kurwa nie żyje, halo.
Halo?
Stanley! Wchodzimy. Bijemy, robimy.
Idźcie Northwest, góra lewo tam idźcie, góra lewo, góra lewo i przy staku stańcie. Zabijajcie efeki pierw, zabijajcie mi efeki, bo... I stań na staku, jak się przerzuca, to wchodzisz na górę.
Daleko stójcie, daleko stójcie.
Zabijcie efeki.
Najdalej jak możesz.
Albo...
Dalej kurwa stójcie.
O, dobra, on zabija, jest git. Ty na luźno, zobacz, z ichów, stary.
Stójcie najdalej jak możecie.
Spamujcie, spamujcie.
Najdalej jak możecie stójcie, żeby to nie kurwiało z tych kurwa tych, o.
On się nie przerzuci, on jest za słaby. Zostajemy na tych demonach.
To jest kurwa profit chyba mi się wydaje. To jest już jest kurwa hotel wygrany. O, o.
I tu będzie dobrze. Tu zostaniemy tu.
Dobra, dobra, on... Ja...
Po, nowy content na Demcach.
Fire Elementala zaznaczajcie.
Mam to, mam to, mam to, mam to, wchodź, Kamil.
Możliwe.
Ole mi zapierdolił z łapy.
Stanley wbij tego Fire Elementala jak się otworzy.
Dobra, idziemy dalej. Idziemy po więcej, kochani, poczekaj. Ja przyciągnę, ja przyciągnę.
MPA! Jest! Uhu!
Stójcie na razie tam. Stanley, nie, idź stąd!
Nie, kurwa.
Przecież zaraz wave'a dostaniesz.
Stanley jest kurwa pojebany.
Dobra, ja stoję z nim tu. Stańcie na staku.
Stanley tam pomidorową ojebał i myśli, że kurwa to.
Dobra, jest git, tylko na ringach stójcie. O ty kurwo! Potrafi gwiznąć. Lubię to.
Oho, ho!
Potrafi ten demon gwizdnąć.
Tarczy nie ma, to jest kurwa
Weź do lewej trochę zejdź jedną kratkę.
bez sensu, bez tej tarczy kurwa to.
Zajebcie tego efeka mi. Dobra.
Bez tarczy to jest pizda.
Nie ma pizdy, jest agresywnie.
To było niebezpieczne trochę to odwrócenie, kurwa, w ich stronę.
Ale waste, ale chuj w to. No bijcie to, kurwa!
Ej, nie, to jest coś dziwnie strasznie tym.
Przeszedł na mnie.
Idziemy dalej.
Tam są dwa.
Jeden. Chodźcie, chodźcie, odwrócony jest, chodźcie.
Ja pierdolę, nie. Na demonach jak są pojebani ludzie.
Spamujcie te exorikony.
Kurwa.
Na spam. Przecież ja tu kurwa taki mam waste.
Na 9 coś rzucił i chuj.
Mam to, mam to, mam to, spokojnie, chodźcie, naładujcie manę.
O!
Dobra, dobra, nie panikuj, jest git, bo ja sam nie wiem, co robię.
Bez tej tarczy jesteś, kurwa, na demonie, ty jesteś chory na łeb.
Bo ja jestem kurwa hardcorem. Spamuj, spamuj kony.
No wiem.
Ostatni demon i wypierdalamy.
Już dwa razy blisko było, bo trzy to jest, kurwa, teraz tak ci tak. Environmentale zabije, o. Czyli.
Dobra, dobra, jest git. MPA.
No, to.
Kurwa, nic nie spadło.
Ale jaki, kurwa, jaki ten. Jaka dopaminka wpadła do głowy.
Ja bym jeszcze jeden, kurwa, poczekał.
No to czekamy, no czekamy na respa. Nie wiem, widzowie, nie kończę tego odcinka. Czekamy na respa. Chodźcie troszeczkę na west.
Respa ładuję manę.
Macie manasy? Czuję, że ta MPA spadnie.
No, ja mam 40.
No,
Ła!
zatrzymaj może jakoś i potem znów to nagrywanie.
Dobra, ja kurwa na te trzy demony to straciłem człowieków z 2 CC, ale chuj w to wbijam. Czekamy na respa.
Jakiś bit tobie to chyba 500 zł mi się wydaje. Idę się wysikać ledwo.
Ale potrafi pierdolnąć.
Ty, a
Server log, zaraz zobaczymy obrażenia, no. 250, tu jakieś combo poszło.
to jakbyśmy poszli na te hero tam, bo tam jest tylko na te drzwi chyba tylko ten level, czy nie?
Zobacz tu jakie combo poszło.
Tam na te wampirek, kojarzysz? Tam gdzie te Dragonlance.
Tam są warlocki, nic nie zrobisz tam.
Ale mi chodzi te wybić się... A, no dobra, chuj.
No co, no warlocki chcesz, warlocka chcesz bić? No możemy iść tam pod drzwi, no chodźcie.
No nie, nie.
<clears throat>
No ja tylko po drzwi chciałem iść te hero wybić.
No to idziemy, chodźcie. Akurat się demon zrespi. Ale content, stary. Macie jeszcze manasy?
No ja mam tak nie za dużo.
To chociaż ostatniego demona, nie? Nie mam, nie mogę.
Znaczy ja mam 40 manasów.
Nie mogę wejść za bramkę, bo nie mam 70.
Zajebcie Witcha, chodźcie tu na dół. Witcha pierw. A potem Priesta od razu. Bo on wysysa jebany. Może Warlocka zabijemy też, nie? Taką kapelą to możemy wszystko zrobić dzisiaj.
Można by było.
Tylko żeby Stanley mnie nie zaznaczał, to już będzie dobrze. Dobra, ja luruję Hero, czekaj. Będzie Hero. Nie spodziewałem się, że... O kurde, papier. Papier lotny lim. Ja spróbuję zagonić tego Warlocka do zagrody tutaj.
Poczekaj, ja mam HMM-ki, on jest chyba ten.
Jest odporny na HMM-ki, nic nie zrobisz HMM-ką mu.
Jest. Lipa.
Do kogo to VTEC napisałeś? Do mnie? Czy co? Macie roły. Idę po Warlocka. Czekaj. No wiem, Marbe, no ja wiem, dlatego słuchaj, no po to żyjemy, tak? No jeden będzie farmił pieniądze, będzie sprzedawał na Allegro, a drugi kupi te pieniądze i pójdzie na tego jebanego demona. Idzie Warlock, be careful. Ja go wciągam tu w zagrodę. Tylko nie wiem, co my mu zrobimy, stary, jak... Czekaj. Dobra, teraz musisz iść, Kamil, i zamknąć mu drogę wyjścia. Stań na wąskim skumie tam. I zaraz go tu złapiemy. O, na ciebie jest. Nie wiem, gdzie... O, jest po prawo, dobra, jest git. Ale bijcie te stąd golemy. On jest tam, patrz.
Pojawi się, no.
Czekaj.
Ale nie masz czego uderzyć nad niego, kurwa, musi się.
Dostałem sobie strychy.
Idź po tą pułapkę, Kamil, i daj ją w lewo. Daj w lewo tą pułapkę i otwórz ją. W lewo i otwórz, dobra?
Nie.
A, nie działa na niego pułapka. Czekaj. No nic nie zrobimy, kurwa.
Kurwa, no pojawi się ten chuj.
Jest, mamy chuja.
Jest.
Strzelaj! Strzelaj w opony. Chleb lotnęliśmy z niego.
Tam też sporo expa daje.
Chleb lotnęliśmy z niego.
Dawaj jeszcze jednego.
Nie, to jest waste jak chuj.
No dobra, chuj.
No, idziemy na demona i chuj.
Dawaj na demona.
11 mam manasów, guys.
Nie ma jeszcze go chyba.
Wysłałem ci to trzy dychy jakby co.
Co zrobiłeś?
No ci mówiłem, że jak zabijecie demona, ci wysłałem trzy dychy, to ci wysłałem, kurwa.
A dlaczego nie wyskoczyło nic?
Bo ci wysłałem numer telefonu na blika, żebyś nie musiał kurwa płacić kurwa tutaj procentów jakichś, nie?
Aha. Czyli 15 pompek do zrobienia, bo te 35 zrobiłem jak coś, ale musimy iść bardziej w lewo.
Nie, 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 to jest takie, to jest bez tego, bez tych
Szumi, macie fooda?
Ale to jest nieważne, Rapika, to jest nieważne.
pompek, nie wiem.
Ja za każde pieniądze robię pompki.
Macie fooda?
To jak chcesz.
Szumi. Macie fooda?
I do zrobienia pompek.
Masz.
Czekaj.
Czemu komentarz wycofany?
Szumi.
0. I robię 15 pompek jeszcze. To jest wszystko na żywo. Zachęcam do lajka, do subskrypcji.
I do wkładania sobie palca w dupę.
A jeden live link daje many jak coś? 8 mili many na 6 sekund.
No i co? Za 2 minutki padnę na demonie i tak się zakończy ten odcinek, kochani. <clears throat> Troszeczkę dzika.
Profit jest, kurwa.
Ile masz, Kamil, manasów?
50.
<clears throat> No słuchaj, ja dzisiaj jestem po treningu dwugodzinnym, ale myślę, że tak na strzała 35 robię z palcem w piździe, nie? Jakbym był zregenerowany.
Ale Mileny czy jakiej piździe? Jakby zrobił kurwa pompki.
Dzięki za suba, byku.
Dobra, nieważne. To co mam gadać głupoty, to już
Jest już.
No jest?
lepiej nie gadać.
Jest?
Przekładam Energy Ringa.
Ej, masz 80 osób na streamie, czaisz, kurwa, 80 osób.
Dobra, poczekajcie chwilę. Ile macie manasów?
Ja 30.
A ty, Kamil?
50.
Dobra, Kamil, po 5 manasów mi dajcie, albo ty, Kamil, daj 10, bo ja muszę mieć na XZRS i Exorichury.
Ty manasów nie wziąłeś na to kurwa w ogóle.
No 70 już zużyłem, ale no.
Ja muszę spamować, żeby ja mi kurwa wave'a zapierdolił.
Dobra, czyli ma iść na ciebie i ja nic z tym nie robię, tak? Bo to jest wasze życie, kurwa.
Jak ty się naspróbowałeś na to?
Ja nie padnę. Ja nie padnę. Rzucać te manasy, kurwa.
Knight kurwa, style kurwa.
No o 70 wziąłem, no co ty chcesz ode mnie, no. Dobra, wchodzę, guys. Ale trąbę dostałem. No wchodźcie, wchodźcie, no wchodźcie, wchodźcie.
Można?
Ichłem się. Ale idźcie góra lewo chyba na staka. Jak coś, to spierdalajcie na górę. Ja podejdę z nim. Stanley, idź góra lewo, bo się wypierdolisz zaraz, no. Co ty robisz?
Ej, amulet, amulet w szumie, amulet, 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 amulet.
Wychodź na górę, wychodź na górę! Dobra. Amulet.
Amulet ten, protektor, coś tam, no.
Dobra, czekaj, czekaj, kurwa.
Stanley, ty to jesteś kurwa taki as, że ty nawet nie bijesz tego demona, nie?
<laughs> Założyłeś na amulet czy nie? Bo ja mam opóźnienie.
Założyłem, założyłem, założyłem.
Dobra, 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 dobra.
Uciekaj! No ale no nie chcę, żeby oni zginęli. No wchodźcie już, to jest chwila. I góra lewo lećcie.
Tutaj już stoimy, już przestań. No.
100 GP, dobra. I już nie bijemy, bo ja nie mam już supli.
Jebać.
Wypierdalamy stąd. Dobra widzowie, no to by było na tyle.
Ja wiem, mam ostatnie CC, kurwa.
Na 4 demony jest profitu 6 fire muchrobów.
On bije ciebie czasem i chuj.
Pamiętajcie o subie, o dzwonku, o łapce w górę. Rośniemy w górę. Na 500 subskrypcji będę mógł zarabiać delikatnie z tego YouTube'a już coś. Także no zachęcam, jeżeli wam się podobało. O, jeszcze krzyż na drogę dla wszystkich. OTS to treasura.online, rejty razy 1, 8-0 tibia.
Już dobrze.
Jest duży hardcore, bo lot jest 0,8, jest jeszcze zmniejszony. Nagrody kurwa z questów są takie, że nie ma itemów, tylko są pieniądze.
Możemy teraz iść młody na tego. Wezmę te 6K na BK.
Także pozdrawiam i żegnam się z wami. Do zobaczyska.